You make me wanna ooh, ah, na na na, la la la, eh oh, ooh, ah, na na na, la la la. You make me wanna ooh, ah, na na na, la la la, eh oh, ooh, ah, na na na, la la la.
Cześć wszystkim, tutaj Bunny_Kou i zgodnie z Waszą prośbą, sugestią spróbuję dzisiaj zagrać w jakąś inną grę. Gra, którą znalazłam, nazywa się Beyond the Good and the Evil, czyli pomiędzy dobrem a złem. Tak wiem, dalej mam troszeczkę zrąbany głos. Jest już troszkę lepiej, nie kaszlę, wczoraj strasznie kaszlałam, ale niestety cały czas jestem chora, więc no musicie mi wybaczyć, że brzmię w tej chwili jak taki stary ciągnik. Dobra, to teraz spróbujemy się nauczyć w ogóle, jak to się obsługuje. Enter, nie, Q, Q, ok. To jest też taki mój test, czy wszystko się dobrze nagrywa. Volume, a niech będzie głośno. I subtitles, chcemy subtitles. Yes. <coughs> O, a jednak jeszcze trochę kaszlę. Nowa gra.
The war has arrived at the gates of Helys. This peaceful mining planet in System 4 is now completely encircled by the DomZ Armada. General Keck, Supreme Commander of the Alpha Forces, would like to take this opportunity to address a final message to the population.
Loyal Hillians, the impending battle will be a difficult one, but thanks to the Alpha Section.
Generalnie jest to mapka, znaczy ta gra polega na tym, że jest sobie populacja ludzi i atakują ich jacyś Doom, coś tam, nie pamiętam tej nazwy. I istnieje sobie alfa sekcja, która ma bronić ludzkość przed tymi złymi, jednak coś im nie wychodzi. I ja mam się wcielić w rolę tej tutaj siedzącej pani reporter. I ta pani reporter ma rozwikłać zagadkę tego ataku, który właśnie poznać granicę między dobrem a złem. Więc to ja. <laughs> Wow.
They're coming. Quick, Ben, jump up.
Idą. Szybko, Fen, wskakuj. Nadchodzą. Jade. Czy ja jestem Jade?
Go tell Pey'j. I'll take care of the shield.
Idź na górę, ja zajmę się tarczą. Dawaj, dawaj.
Shield activated.
Tarcza załączona. Upsik.
Shield disabled.
Tarcza odłączona.
Your blackout is
350.
units short. Your electrical supply has just been blocked.
Właśnie straciła jakieś jednostki, straciła elektryczność. Chyba sobie jaja robicie. Cium!
Get them, Jade! Chowajcie się i... Upsik. Chyba zginę. Ojej, oni zginęli. O, moi przyjaciele. Jade, pomocy, Jade! O nie, ja was uratuję. O matko! Aha, ja walczę. Jaha! Podzia, podzia!
I got it handled. Get yourself to safety.
O matko, ja już walczę. Ale to jest dobre, ja uwalniam przyjaciół i oni wtedy mi pomagają w walce. Woo! Ja zginę, nie! Ej, to się nie tak łatwo kieruje nią. Cholera. Oni są z boku, ja się nie umiem przekręcić. O, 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 o. Juhu! Who's next, biatches? Zniszczę was wszystkich. Bo ile? Chowajcie się, dzieci! Woohoo! To ja! Nie, czy ja zginęłam? Nie, to zwolnione tempo jest, okej. Juhu! Ja wciąż walczę? Tak, ja wciąż walczę. Zniszczę was wszystkich, demony! Juhu! Ile was jeszcze zostało? Pieprzoni kosmici! Jak tu się zmienia kierunek walki? Bo ja idę nie w tą stronę, no. Juhu! Ej, dobra, już mi się podoba, tylko się muszę nauczyć. Czy ja właśnie pokonałam kosmitów? Ej, już mi się... Nie! Ej, nie! Walcie się! Nie ma tak! To było nie fair! Rozwaliłam całą brygadę kosmitów! Leave Britney alone! No chyba cię coś pogrzało, że jakieś tentakle mnie łapią. Pcia! Z głowy mu! Z dynki! Z dynki! O Jezu, ale ciota, powinna mu z dynki przywalić.
Hang on, Jade! I'm coming!
O matko! <laughs> Okej. Mam przyjaciela prosiaka!
Free yourself, Jade! I'll create a diversion!
Juhu! Znowu walczymy! Jupucia! Ha! Tylko nie mam pojęcia, co mam zrobić. Hold down to collect the energy. Aha, okej, zbieram energię. A, okej. Woohoo! Jua!
In the eye, Jade!
That's his Achilles heel!
Juhu!
Go get him, girl.
No, zbieram energię, ale jakie mam... To jest jego osłona, tak? Ja! Czy ja z nim w ogóle walczę? Nie, chyba nie bardzo, muszę podejść. Dobra, zbieraj energię. Fuck! Jak śmiesz mnie bić? O, te, juhu! Nie zginę dzisiaj! Hacia! Use your super attack! A jaki jest mój super atak? Yeah! Nie! To miał być super atak! Fight! Jeszcze raz. Jak ja użyję zaraz mojej mocy. Hacia! Hacia! W oko Jade! Hacia, hacia! Cofnij się teraz, cofnij się, dobrze. Podskocz, podskocz! Jak się omija ten cholerny promień? Nie umiem. Wstawaj. Hacia! Get them, girl! Wciąż nie umiem podskakiwać, a to by mi się przydało, cholera, jak nie wiem co! Bo ja mu gówno robię. Pacia, pacia! Jak tu się podskakuje? Super attack, Jade! Ale to go nic nie boli, no! Ja go biję, a ten w ogóle nic. No i zaraz mnie znowu ten promień weźmie! I spadnę? Ty, ominęłam to! Ale ja tego w życiu nie przejdę. Jest ich coraz więcej, a ten debil mi nie pomaga. Super attack, Jade! No ale to go nie boli, no. To go nic, kurde, nie boli. Uuu, uciekaj, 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 uciekaj. Bo to cię trafi, no. Jak ja go mam pokonać? Fuck's sake. Ja stąd teraz zlecę, no jak nic stąd zlecę. No. No to go nic nie boli, on tylko... O Boże, moje gardło. O matko, już widzę, że się wkręcę w tą grę. Zabiłam cię, kosmito! No, co to ma być?
Lepiej, żeby to było jakieś złoto dla mnie, bo jak ten alien się zaraz odrodzi, to się wkurzę. Czy ja widzę jajko? Mam rozmawiać z jajkiem? Lol? Nie będę z tą rozmawiać, ja to chcę. To jest moje.
We're gonna be able to pay to get the hovercraft fixed with that.
O, to jest dużo warte.
Kuno, scan this for me, will ya?
Okay, Jade.
To jest dużo warte. Zaraz się dowiemy, co to jest. Skanuję to coś. Ale mam brudne palce. Co to, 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 co to?
Una per Daramis. Bueno, Jade, but be careful. I did a checkup on you after your fight, and I noticed something got inside your psychokarma.
No i co ja mam z tym zrobić? No to jest moja perła. Okej, zebrałam perłę. Aha, czy mam zbierać perły? Okej. No nie mówcie mi, że tu jakiś kolejny...
Alpha sections, Patrol 21.
A, alfa sekcja. No tak, to teraz to przybyła policja, tak?
All is clear. You may go up without fear.
Aha. Wal się, mięśniaku. Ciota. Właśnie podziękowałam mojemu przyjacielowi za to, że się mną zajął i że mi pomógł. Dobra. Ladies first. Okej, czy ja mam gadać z tym cholernym mięśniakiem, tak? Ale jak mam zmienić? Aha, tak się zmienia widok. A, okej. Okej. Czego? Tam. No need to thank me, I'm the Alpha Section duty to protect. Tak, właśnie powiedział, że dziękuję, nie musisz mi dziękować, przecież to mój obowiązek, żeby pomagać ludziom. Mhm. To żeś mi pomógł. Sama rozwaliłam tylu kosmitów!
Here on Helys, war has once again reared its ugly head, striking the civilian population.
Gnoje! No tak, jeszcze teraz będą mówić, że to oni pokonali...
Luckily, our elite forces have once again arrived in the nick of time.
Nie.
I'm coming to you live from the Southern Lighthouse Shelter. Here is where some of the children whose parents have been captured by the DomZ have been taken in by two devoted and courageous Hillians. Miss, a word for our listeners.
Yeah. Well, you guys are not what I call as fast as a speeding bullet.
Ja bym powiedziała, że to są idioci. O, bez kitu.
Keep doing nothing.
Dobrze im powiedziałeś, świnio.
There'll be nothing left here to see.
Świnia mówi, że im się w ogóle nie spieszyło i dupy nie ruszyli.
Hey, Pop, stay zen. Don't get your snout bent out of shape. All right, boys, that's a wrap. Pack it up.
No i poszli won. Albo mi pomagacie z kosmitami, albo won.
Thanks, Pey'j. If it wasn't for you,
Co się dzieje? Zemdlałam! Nie! Nie! Zginę.
<laughs>
Boże, jak śpiąca królewna, krasnoludki dookoła mnie.
Oh, Jade, how are you feeling, darling?
Czuję się dobrze.
I'm fine, Paige.
O, widzisz, to samo odpowiedziałam.
I'm fine.
Czuję się dobrze.
Still no power?
Dalej nie ma mocy?
Nope. Now that the shield is on the blitz, we're sitting ducks for every Vorax in the area.
Nope. Okej.
What a pessimisto! Your faithful servant, Secundo, has found the answer to your money problemo.
<laughs> Boże, ten gościu mnie niszczy. On nam załatwi pieniądze, żebyśmy mogli sobie włączyć tarczę i żeby nas nic nie atakowało.
Secundo, we're stuck here. Hovercraft, no shield. Optima has cut off the power. The account is empty.
Units, you want units, you come to Secundo, mia bella.
Tak, chcemy pieniędzy.
Listen to this. The director, senora from the Science Center, wants a collection of all the animals on the planet.
Boże, mój gej da mi pieniądze.
She pay you dinero for any photo you send with little animal on it. Mira, that beast, for example. You take picture of it and tenga mucho units. Even your perro interests them.
Not another one of your harebrained plans, Segundo.
Czyli mam robić... Aha, powiedział mi, że jest jakaś głupia baba, która płaci za zdjęcia z małych zwierzątek, wiecie.
Gonna have to recheck your circuit. Who could possibly be interested in that kind of thing?
Kotki! I ona mi będzie płacić za zdjęcia zwierzątek.
We're in the middle of a war, son.
You understand nada, bacon breath.
A moja świnia mówi, że jest wojna!
Control of the species is mucho importante.
I że nie będziemy robić jakichś głupich zdjęć.
Yeah, you go get your camera back, and we'll see if Secundo has pepperoni on his processor.
A on mówi, że to jest mucio, mucio istotne, żeby robić zdjęcia, bo musimy dostać pieniążki.
Ciao!
Ciao.
I found your camera, Jade. I put it right over there.
Striking civilian population. Luckily, our elite forces have once again arrived in the nick of time.
No dobra.
I'm coming to you live from the Southern Lighthouse Shelter.
Trzeba by wziąć... Boże.
Here is where some of the children whose parents have been captured by the DomZ have been taken in by devoted and courageous Hillians.
Ja się muszę nauczyć, jak się tutaj... O. Chciałabym ten aparat.
Miss, a word for our listeners.
Yeah, well, you guys are
Mam aparat.
Camera ready. It's up to you now, ye.
Press shift to get your camera. Tym się kieruję. Okej. Okej, czyli shiftem biorę kamerę. I chociaż robię zdjęcia. Dobra.
Victims have been evacuated by the Alpha Sections.
Dobra, spróbujemy, no. Hold down shift to change to photo mode. O tak.
And now, a short speech from General Keck, Supreme Chief of the Alpha Sections, to remind us all of our duty as loyal.
Robimy piękne zdjęcie pięknego robaczka. Apalia, oko, coś tam.
Hi, Jade. I see Secundo already talked to you about the job. The war is taking its toll. We need a complete inventory of all species living on the planet. Thanks for the picture. Good luck.
Aha, czy ja mam zrobić zdjęcia wszystkich możliwych zwierzątek, jakie żyją na tej planecie? Okej.
and infiltrated your...
Dobra. Dostałam pieniążki!
Each and every day they stab you in the back.
Gdzie to jest?
Enough is enough. Unite our forces.
Stój! Chcę cię zrobić w locie, bo jesteś ładna.
Join the Alpha. And together we will overcome.
Aha! Dobra, a jak z tego wyjść?
Join the Alpha Section, and you will
Shift. Okej. Dobra, czyli mam chodzić i robić zdjęcia zwierzątek, tak? To będzie proste.
go to our Helian army.
Tylko zobaczymy, co jeszcze mam w domu.
They will guide you to us.
Take, co to jest? Chcę to wziąć. Co to?
Nice job, Jade.
Okej.
News.
Jedzonko.
The war as if you were there.
To nazbieramy z jedzonka.
The Mamago Garage almost destroyed by the last DomZ attack.
Okradniemy cały nasz dom.
Thanks to the courageous efforts of the Alpha sections, the catastrophe was avoided.
Pakujemy sobie jedzenie na drogę. No, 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 no.
Website
Fiu. Dobra, mamy jedzenie na drogę. Boże, a tego pedała z wiadomości to normalnie sama znajdę.
War as if you were there. The DomZ have attacked the Southern Lighthouse.
Kurna, opowiadają głupoty.
The exclusive story. Here on Hillys, war has once again
Zobaczymy, czy coś jeszcze na górze jest ciekawego.
striking the
Iu. Ej, ta gra mi się podoba. Fajną grę mi znaleźliście. Mogę niszczyć kosmitów. To jest ściana, rozumiem. U, push the button.
No juice.
Nie ma soku? Okej. To ma sok wydawać, że się tak spytam? Okej. A co jest tutaj?
No juice.
W sumie to powinnam zjeść. Wow, jak fajnie! Nie to, że rzuciłam się na misia. A ja mu też mogę zrobić zdjęcie? Shift. Pewnie, że mogę. Kanis, kanis.
Superb specimen. I'll file it.
Pieniądze! Dobra, jak to się jadło? Ktoś pamięta? Eat. Eat. No, chciałabym zrobić eat, tylko tego jednak nie przeczytałam, jak to się robi, wiecie? O, zjadłam! Haha! Nom, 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 nom.
War has reared its ugly head on your planet. With help from those traitors from the Iris Network.
Tym radiem nic nie mogę zrobić. Ogólnie to rozglądam się, czy czegoś jeszcze fajnego w domu.
It's those DomZ that took away our parents, huh, Jade?
Oj, spadaj, przyszłam ci tylko...
Yeah, but they may still be alive.
Nie chcę z tobą rozmawiać, chcę tylko zabrać ci jedzenie. Tylko nie wiem jak. O, tam było teraz take. Take. Niach, niach, niach. Ukradnę ci całe jedzenie. No to co? To jest człowiek, czy to jest zwierzątko do zrobienia zdjęcia? Zobaczymy. Shift. Bad framing. Jak to bad framing? Przecież jest ładna. To mam w to wcelować, żeby było? Nie, jest napisane bad framing cały czas.
Co, tego mam nie fotografować? No tak, jest bad framing, to spadajcie. Bo nie wiem, czy te dzieci to też... Nie, to chyba znak, że mam nie robić zdjęć tym dzieciom. Dobra. Siu! Jeszcze się porozglądamy, co tu jeszcze jest. Misia już zrobiłam. <coughs> Oh my god. No juice.
No juice.
No, świetnie. Siu!
Once again arrived in the nick of time. I'm coming to you live from the Southern Lighthouse Shelter.
Niech ten gościu się zamknie.
Those stupid DomZ are gonna get us all. We're all gonna die.
Have been taken in by
Oj, dobra, spadaj.
Don't worry, you're all safe here in the lighthouse.
Właśnie, wy jesteście bezpieczni w domu, a ja wychodzę. Okej, coś tam jest. A jakbym wiedziała jeszcze, jak stąd wyjść, to by było dobre.
the war as if you were there.
Okej, to jest nie takie proste.
Intensified their attacks. In spite of our the enemy's projectiles have yet once again inflicted.
Gdzie jest wejście do tej A, tu coś jest. Dobra. Dobra. Shift. Bo tu latają jakieś takie... Jak to mnie zabije? Dobra, napisał mi, że jestem za daleko od tego zwierzaka. No może mnie tu nic nie zata... Matko, ile tu tego jest? Jeszcze za daleko? Dobra, próbuję.
Careful, Jade. They seem to be keeping their distance for the time being, but we gotta hurry up and get that shield reactivated.
Tak, zrobiłam.
Vorax.
O, pieniądze!
You see more and more of them these days.
Dużo pieniędzy. Ile mam mieć na tą tarczę? O!
Okay, Jade, I transferred the dinero to the stinking Optima service.
Ha, już mnie stać! Pięknie!
Electricity restored. Thank you for choosing Optimus.
No i teraz będę mogła sobie pochodzić po pokojach.
Shield activated.
<coughs>
Nice work, Jade. I'm gonna go make sure everything's working.
Spoko.
Come down here as soon as you can. Looks like there's a mission for you.
Jade reporting. Mission M-Disc standing by.
Oj, dobra, później się zajmę misją. Na razie idę robić ten. Zdjęcia zwierzątek.
A field armadillo.
Pieniądze!
They're becoming very rare.
Dawaj pieniądze! O, nice. Dobra.
Czekajmy jeszcze, zobaczmy, czy coś tu jest. Czy to też jest zwierzaczek? Czy to jest coś innego? Co to jest? Domestic drone. Iu. Personal photo. Aha, to jest personal photo. To nie, to ja nie chcę. Nie. Okej. Tam coś lata. Widzę ptaszki. Ładnie tutaj. Whoopsie daisy! Okej. To mi się zabiła na dzień dobry. Znowu. I to było idealne zakończenie gry, jak zawsze, tak? Zawsze każdy mój let's play kończy się dokładnie w momencie, kiedy ginę. Znaczy i tak za chwilę to skończę. Tu mogę... Shift. Too far. Ja chcę zdjęcie ptaszka. Ptaszki, chodźcie no tutaj. Gdzie są te ptaki? No skitrałam się, żeby wam nie przeszkadzać. Uuu, był blisko. Nie zauważyłam. Chodźcie no tutaj. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Haha! <laughs>
Seagulls! Well done.
No ba! Pieniądze. Dobra, ta gra jest naprawdę fajna i dzięki za nią. Ja teraz się muszę wycofać i się nie zabić. O. Dobra. Boże. Jezus Maria, ty chcesz, żebym ja zawału dostała? Boże, przecież to jak duch wygląda. Albo jak ta mroczna panna młoda. <coughs> Tak, Corpse Bride. Kurczę. Ja co robić, tylko mi Corpse Bride wyskakuje znikąd. No, naprawdę. Juhu! Nie mogę tu wejść nigdzie wyżej. No dobra, zobaczymy, co to jest ta wiadomość dla mnie.
Jade reporting. Jade reporting.
No dobra, słyszę cię.
Mission M-Disc standing by.
No, że co ty chcesz ode mnie? No, aha, on gdzieś leci. Okej. Mam iść za tobą, tak? Dobra, więc przyjmiemy od niego tą misję i to będzie hangar. Okej, niech on tylko powie, co ma do powiedzenia i dla mnie to już jest koniec tego odcinka. Tak. Także na tym zakończę ten odcinek tego Beyond the Good and Evil. Także powiedzcie mi, co o tym sądzicie, czy gra się wam podoba. Mi się wydaje, że jest strasznie fajna, przynajmniej ja się wkręciłam i już widzę, że będę w to grać. Także muszę teraz się dowiedzieć w ogóle, jak się menu robi. Także kończymy w tym pięknym hangarze i dowiemy się, co mamy robić w następnym odcinku. Także trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!